Yo, siemanko, z tej strony Wiktor, dzisiaj gramy z Kubą.
Siema.
Zapraszamy Kubę. Ma 8 minut lepszy. A, Master Powera do Bula. Ja dropnąłem na moim koncie są jeszcze postaci jak Tarą.
Kim grasz? Kim grasz? Ja Emz.
On ma M, zdobył do M, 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 M. I gramy w Brawl Stars. I jem sobie ptasie mleczko. Na, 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 na.
Ty masz trochę to lepszego nata.
No i dobrze go znamy.
O, już weszłem. M ci gra najlepiej na daleko. Jest dlaczego?
Nie zginąłem.
O, to 8 widzę.
Walczyłem z Mortisem, chciałem go zabić.
Mogę jedno?
Jedno.
M się jest dobra na Mortisa.
Jedno, dwa.
Ile ty zjadłeś?
Bierz dwa.
Dobra.
O nie, o nie!
Masz.
Wiktor! Grasz! Czekaj, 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 czekaj. Jest!
Porobione, masz.
Siema.
Zjedliśmy jeszcze całą. 15 i zjadłem ja. Bo ona mi... Bo ja jej kupuję kostkę tylko dlatego. Ona mi da 6 zł i tobie kupię jej. Będę miał 3 kostki przy sobie. Najgorzej. Bo może mi coś skroić. Ładnie porobiłem tego Rico.
O!
Ja biorę.
Wiesz.
Bo jestem Tara. Jestem Tara, nowa legenda Brawl Stars. No dobra, ja zgarnę.
Mi się internet tylko.
Mi ladży.
Nie miałam jak pokonać tamtego Mortisa.
Nie pokonał.
Uważaj, on ma 15 kibów.
Kurde!
Ale i tak coś miejcie.
Kupiłem sobie kostkę Rubika 3 na 3. Zarąbiście! Jedna staranga. G, G, G.
Wybrać numer? Mogę?
Jaki numer? No to wybieraj. Mów stop i numer.
100 i 2, 16.
2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
16. Ten?
Może być 20.
Dobra.
20. Nikim grą.
Dobra.
Ja. To teraz ja mówię tobie stop, stop 2. No to.
Nie to.
Czy chcesz bula?
Poczekaj.
No to bula bierz.
Znów nie chcę.
Stop 5.
Nie wiem.
Ooo.
Chyba będzie dobry team.
Nie no, dobry to jest team, nie mówię, że jest zły, ale też trochę kitowy, bo ty jesteś na blisko, jestem na daleko i...
W tej? A w tej? A w tej? Tak samo?
Kubie czasami telefon ladzi, ale
Ale teraz to normalnie wchodzę.
da się grać. Uważaj, Leon tam jest. Ej, Leon jest na mapie. Leon jest na mapie. I Jin! O kurde! Ej, mi zaraz... Ja mam laga, mam laga, mam laga. Ej, no miałem laga! Najgorzej. Ej, nie, nie piszę obsi, bo uciekaj.
Gdzieś kina? Może? Gdzieś kina?
Ej, dobra, uważaj. 4, 3, 2, nie 1, nie wiem, czy tak uważaj. Jedna sekunda, dobra. I bu, bu, bu. Kurde, przecież ja gram tikiem, zapomniałem, że gram tikiem i ja... No i gdzie mam uciec?
O nie.
No ja...
A walczę, walczę.
No... Piąte.
No to szkoda. To ja... Tak. Proszę numerki.
Co?
Proszę numerki.
Mów stop 40. Ile chcesz?
1.
Stop 1?
No.
<laughs> Stop 2. Stop 2.
Piper.
Jezu, nie!
Najgorszy team ever chyba, prawda?
Jak my nim wygramy?
To będziemy mieć tu.
Weź, takim gównem wygrasz. Lec na środek. Piperka zabije. O, Spike! Spike mnie podjechał, Spike był w krzakach.
Dobra.
Nie, nie idź tam, nie idź tam, nie idź tam. Na pewno. Kryj się tu. Bij to skrzynkę. Zostaw mi dzioba. Albo uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Nie.
Hello.
Chodź, chodź, chodź.
Czekaj.
On tu rozwali?
Właśnie, a ty zwaliłeś to.
Nie? Nie udało mi się.
Dobra, dostał. Raz. Wyrwał ode mnie strzał.
Nie? Nie?
A ja mam lagi, co?
Piper?
O nie, Piper się zrespiła, Piper się zrespiła.
Ale Piper.
Mama śpiewała.
Poczekaj, poczekaj, zamknij te drzwi. Nadia, się nie kładziesz.
Ciężko zebrać kiwa.
Już, rano wstajesz.
Hajsu mi Iśka nie dała. No to ja nie kupię, nie kupię wam kostek. I hajsu nie dała.
Ale zobaczcie. A.
Po co?
Iśka!
Iśka, nie dałaś mu hajsu.
Hajsu!
Łeb spakowałaś?
Dam ci ocenić.
Łeb spakowałaś?
Jaki hajs? No po co dajesz ci kas?
Proszę bardzo, panienka lekcję popakowała. Dawaj mi ten plecak, ja ci sprawdzę, kurwa, jak popakowałaś.
Ta B.
Powiedziałam plecak do mnie.
Nie.
I to sprzątasz. Powiedziałam plecak do mnie.
Kła.
Ściągaj to.
Nie.
No nie, już nie strzelam, już nie strzelam.
No.
Ta B, ta
Panienka.
Showdown.
Telefon w domu zostawiasz.
B.
Koniec twojego rozmawiania.
Dobrze nam idzie.
Dobra, nie porobię ich, ale... Może fartownie. Kurde!
Ale w drugim miejscu.
Miałem już soczek.
Mamuś.
Sprzątasz to wszystko, powiedziałam ci.
Daj mi hajs. A nie, ona już kolega. Kupię sobie.
Mamuś.
Informatyki nie masz jutro chyba, nie?
Ale będę musiał je chować. Pierw muszę sprawdzić, jak się ruszają, okej?
Religię masz jutro?
Tak.
Dobry numerek.
Pretensje.
Teraz 5.
Bo tak pakujesz wszystkie.
Ta B, ta B,
To są pretensje.
Stop. Stop.
Nadia, przestań.
10.
Betlejem.
Cicho bądź.
Ta B, ta B,
Nadia!
Dobra, proszę.
B.
Proszę.
Stop 2.
A sama śpiewa.
Stop 2.
El Primo!
Ta B, ta B, B, D,
A nie no, czekaj, jeszcze raz, bo...
Ola, masz tam ładowarkę?
Stop 3.
B.
Chodź.
No lepiej trochę. No chyba są spał.
Powiedz ci coś? Patrz. Patrz.
A to nie kurde. Ej, mordo.
Ja blokuję ci czule.
Dużo, ale miałem za 1000 casha, wiesz co?
Dobra, dam.
Wiesz co miałem za 1000 casha? 550 mocy. Jakbym je kupił, to bym miał prawie na 9 mocy.
3. A jak powiesz 3 on,
Ała, kurde, łeb mnie tu boli.
a mnie boli nos.
Bo mnie kapik debil popchnął na szafkę.
Kiedy? Dzisiaj?
Nie, dzisiaj.
W szkole?
Kacper debil?
Nie.
Nie ma takiego Kacpra.
Bu. Welo, zgarnąłem dwa cuby. O kurde.
O, szkolność dwa kluby.
O, mamy duży.
Idzie tam do ciebie Spike.
Kurwa, nie Spike. Nikt nie chce tego chyba.
Patrz, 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 patrz.
To ja se go wezmę.
Daj, to jeszcze.
Ja go boję, jestem z boku. Nie, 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 nie. Ja mam lagi, ale.
To jest Loża. Loża.
Tak, gówno ta Rosa mi zrobi. Ty ją na blisko rozwalisz. Hej, Tara gdzieś tutaj jest. Mam lagi.
I Bibi.
Tara boli.
To ranowo.
Zabiłem. Ej, uciekaj, ona ma 12. Nie zabiję się jej. Może zaraz. Nie bierz, nie bierz. Albo bierz, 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 bierz. Bierz! Wszystko.
Wszystko na tym nie.
Strzelaj. Ult, ult, ult! W niego ult! Kurczę. No chodź, kurde, Rosa, chodź.
No dobra, chodź.
No co? Chodź. Chodź.
Jak ona się kampiła, to krzak.
Debil. Debil. Kurde, ja bym atakował go. Ja bym atakował cię. Od razu. Trzeci liścia, Nadia?
Nie.
Pa ile mi do megaboxa brakuje? Mało.
702.
O. Dwa cele. Ej, my nagrywaliśmy.